Witam wszystkich na moim kanale. Jestem na kolejnym zleceniu. Tak jak widzicie, na razie to jest jedna wielka demolka. Skucie wszystkich płytek, demontaż sedesu. Przed chwilą umywalkę rozkręciłem. Będzie sporo zmian, jeżeli chodzi o hydraulikę. No praktycznie wszystko będzie od zera zrobione. Z tego względu, że tutaj będzie prysznic 1,20 m na 80 z odpływem liniowym. Także posadzka praktycznie tutaj do połowy do skucia. Tutaj ten murek, wszystko do zburzenia. Muszę zobaczyć, żeby się później podpiąć do, bo tutaj idzie pion kanalizacyjny, doprowadzić wodę, odpływ do odpływu liniowego, plus wiadomo tutaj zmiany, przeniesienie, bo tutaj była wcześniej wanna, tak jak widzieliście na miniaturce. Tutaj była wanna, tu był dopływ ciepłej, zimnej wody, to muszę przenieść na tą stronę, tu będzie deszczownica. Co jeszcze? Umywalka była wcześniej tutaj, będzie z tej strony. Jeżeli chodzi o sedes, to będzie zestaw podtynkowy, będzie przesunięty mniej więcej o jakieś, nie wiem, 40-50 cm w lewo. Tutaj, jak mówię, kabina, odpływ liniowy, sedes w tą stronę, umywalka tutaj, pralka też będzie zmieniona, tu już nawet nie pamiętam, jak to będzie wyglądało. Na razie jestem na etapie demolki, tak jak widzicie, muszę wszystko skuć, znieść z trzeciego piętra na dół. Worek 2,5 tony, mam nadzieję, że starczy, bo sporo gruzu będzie. Samych płytek, widzicie, praktycznie płytki były do samego sufitu. Grzejnik zostaje w tym samym miejscu, tylko będę musiał go później ściągnąć, wiadomo, żeby skuć płytki, obrobić ściany. Jeżeli chodzi o płytki, to na podłodze będzie 60 na 60, tutaj będą takie małe niebieskie. Nie będzie płytek do sufitu, to te w strefie prysznicowej będą wyżej. To jest wszystko, zresztą wszystko zobaczycie na kolejnych filmach, nie będę wam tutaj za dużo mówił, bo płytki są już były kupione dawno, a jeżeli chodzi o remont tej łazienki, to stali widzowie mojego kanału wiedzą, że wspominałem, że tutaj będzie robiona długa łazienka w tym mieszkaniu. W zeszłym roku chyba dokładnie pamiętam, sierpień, wrzesień robiłem łazienkę na poddaszu, bo to jest mieszkanie dwupoziomowe. Tamta łazienka jest zrobiona, z tamtej można korzystać i teraz przyszedł czas na łazienkę tą większą, która znajduje się piętro niżej. Wszystko muszę trochę dzisiaj sobie wynieść, policzyć, pospisywać materiał, jaki potrzebuję, ile tych rur, jakie kształtki i tak dalej. Odpływ liniowy już też jest dawno kupiony. A więc muszę się tego wszystkiego pozbyć, tego murku, nie wiem jak to te rury idą dokładnie, to na pewno jest do góry puszczone od kanalizacji. Wcześniej jak była umywalka zamontowana, widzicie te rury tutaj wszystkie do wierzchu, bo to była wanna, to wszystko było za wanną schowane, tutaj podejście do syfonu było do wanny podłączenie. No sporo zmian będzie, postaram się nagrywać jak najwięcej filmów, ale mówię, zobaczę jak to z czasem będzie wyglądało.
Także roboty jest sporo. Inne zlecenia też czekają, trzeba to wszystko gonić. Drzwi, jeżeli chodzi o drzwi do łazienki, to tak samo będą zmienione, tak samo jak w łazience u góry były, bo już było wcześniej zakupione, remont już był przewidziany parę miesięcy do przodu, wiedziałem, że tutaj będę robił na przełomie lutego czy marca. Także co, zapraszam do oglądania i do komentowania. Macie, jeżeli chcecie zobaczyć konkretny temat, który będę rozwiązywał w tej łazience, to piszcie w komentarzach, co będę brał to pod uwagę, postaram się też tych filmów jak najwięcej nagrać. No oczywiście ściany też do przygotowania, klej trzeba będzie zeskrobać, bo część płytek, które skuwałem, to odchodziły razem z klejem ze ścianą, a widzę odtąd od wysokości około 1,20 m to u góry płytka odchodziła, klej znowu zostaje, ale widzę, że nie będzie raczej problemu, będę musiał to po prostu zeszlifować albo zeskrobać, bo wiadomo, tego starego kleju trzeba się pozbyć. Z tego względu, żeby nie było problemu przy dokładaniu kolejnego, żeby się nic nie rozwarstwiało, nic nie odklejało. Kolejny temat, wiadomo, hydroizolacja będzie wykonana, bo jeżeli jest odpływ liniowy, to na pewno musi być to 100%, zawsze to stosuję, a tym bardziej, że no, stali widzowie mojego kanału wiedzą, że używam dwuskładnikowej, jest to najlepsza hydroizolacja, czy też Atlas Wonder Duo, czy też Mapei. Na takich rzeczach nie warto oszczędzać, wiadomo, bo może się to odwrócić, a tym bardziej mieszkacie w bloku góry, będzie jakiś przeciek, pójdzie do sąsiada na dół i będziecie mieli nie lada problem. Jeżeli chodzi o instalację, to będzie chyba tutaj też zgrzewana na peksie, tak jak na poprzednich zleceniach, tylko będę musiał sobie zgrzewana na rurach PP, przepraszam, nie na peksie, bo na peksie jest wykonana. Jeszcze ta stara instalacja, to muszę wszystko wydłubać, rozkuć, zobaczyć, jak to zrobić te podejścia wszystkie. Wiadomo, że trzeba taką wstępną listę materiałów zrobić. Będę musiał też kilka tych złączek, tych planek wziąć więcej, zawsze można zwrócić. Bo ciężko będzie coś, czasami człowiek może coś przeoczyć, jakieś podejście zrobić i tak dalej. Tu będę musiał się dosyć głęboko wkuć w posadzkę. Z tego względu, że tu będzie rura setka. Od stelaża podtynkowego od WC, tak on będzie gdzieś mniej więcej w tym miejscu. A jeżeli chodzi tutaj, no to wiadomo, że już polecę sobie 50 do odpływu liniowego. Najpierw muszę skuć posadzkę, wszystkie rury wystawić na wieży, że tak powiem. Wtedy będę wiedział, jak do tematu podejść, co w pierwszej kolejności zrobić, jakie rury kupić, jakie kształtki, gdzie się z czym połączyć. No i co, pierwsza sprawa to na pewno będzie, jeżeli chodzi o dalsze etapy, przygotowanie ścian podłogi, montaż odpływu, zalanie betonu, zrobienie spadków. To będzie schowek, będę się w międzyczasie za inne rzeczy, sufit będzie do poprawienia. Ogólnie sufit wygląda dosyć znośnie, tylko jest pęknięcie między sufitem a ścianą, to będzie trzeba taśmę papierową chyba użyję tutaj, później jeszcze na to akryl przemalowanie, zobaczę jeszcze to na temat, to jest temat na późniejsze dni.
Najważniejsze, żeby to wszystko skuć, wynieść, czyli najgorsza robota dzisiaj mnie czeka. Postaram się, chcę, mam taki plan w ciągu jednego dnia to wszystko ogarnąć. To znaczy skuć na posadzki to może dzisiaj nie zdążę ruszyć, żeby pod odpływ, ale na pewno chcę wszystkie płytki skuć i wszystko znieść z trzeciego piętra na dół blok. Na szczęście dworek się udało tak postawić praktycznie przed całą klatką. Także nie ma już zbytnio, jak wyjdę po prostu z tej klatki, to może mogę od razu gruz bezpośrednio sypać do worka, nie muszę gdzieś tam jeszcze nie wiadomo gdzie chodzić, bo nieraz nie zawsze jest taki dostęp. To co, myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko, taki wstęp, tak jak mówiłem wcześniej, piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć, jakie etapy pracy lub jakieś pytania, to standardowo zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.